Witam na przeglądzie w sklepie Pepco. W tym filmie zobaczycie nowości, także z nowych kolekcji oraz wielkanocne, jakie kupić można w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Jedną z nowości, jaka m.in. pojawiła się w sklepie Pepco, są widoczne teraz bluzy oraz spodnie dresowe, damskie, a także męskie. Dostępne są w kilku kolorach do wyboru, łączyć można je w całość, tworząc zestaw. Ta damska pikowana kurtka dostępna jest w większych i mniejszych rozmiarach. Kosztuje 60 zł. Zapinana jest na zamek, ma także dwie boczne kieszenie, jest bez kaptura. Do ubrania dołączony jest woreczek na kurtkę. Tak wygląda z przodu, tak natomiast prezentuje się z tyłu. A teraz zobaczmy na niektóre rzeczy i dekoracje wielkanocne, jakie kupić można w sklepie Pepco. 10 zł kosztuje ten zestaw, zawierający 3 zawieszki mające kształt pisanki. Wewnątrz każdej z zawieszek znajdują się suszone kwiaty oraz rośliny. W sklepie Pepco na Wielkanoc kupić możemy też taki świetlny łańcuch. Na łańcuchu widać ozdoby w kształcie zajęcy oraz marchewek. Dekoracja kosztuje 10 zł, ma długość 170 cm. Oświetlenie działa na baterię. Jest także taki zestaw zawierający 6 pisankowych zawieszek. W trzech kolorach z dwoma różnymi wzorami. Cena zestawu to 7 zł. W sklepie Pepco wśród rzeczy wielkanocnych znajdziemy także zestaw zawierający 6 pieczątek do ciastek. Komplet pieczątek z wielkanocnymi wzorami kosztuje 5 zł. Za 9 zł kupić możemy 4 metalowe foremki, każda mająca inny kształt. Jest foremka w kształcie marchewki, kurczaka oraz zająca. A oto silikonowa forma mająca kształt wielkanocnego baranka. Cena takiej foremki to 5 zł. Wśród dekoracji znaleźć możemy różnokolorowe zajączki na patyku. Każdą z takich ozdób kupić możemy za 5 zł. Dostępny jest zając w kolorze białym oraz szarym. Wielkanocny jest także zestaw do muffinek. Komplet zawiera 24 papilotki i 24 topery. Kosztuje 6 zł.
Widoczne teraz dekoracyjne szklane jajko jest z oświetleniem LED. Lampki w tej ozdobie działają na baterie. Szklana pisanka kosztuje 10 zł. 5 zł kosztują świece zapachowe mające kształt jajka. Wosk w świecach ma 4 różne kolory oraz 4 różne zapachy. Niestety nigdzie nie jest napisane, czym pachną poszczególne ze świec. A oto ceramiczna wielkanocna dekoracja mająca kształt kury. Kosztuje 12 zł, dostępna jest z jednym wzorem. Jest także taki ceramiczny pojemnik, który posłużyć może jako osłonka na doniczkę. Cena osłonki z motywem zająca to 7 zł. Metalowy jest świecznik w kształcie pisanki oraz pojemnik mający kształt wielkanocnego zająca. Tak wygląda pisankowy świecznik, którego cena to 15 zł. 25 zł kosztuje metalowy koszyk mający kształt zająca. Co jeszcze wśród nowości znajdziemy w sklepie Pepco? Zobaczmy. Na przykład ceramiczną osłonkę na doniczkę mającą kształt konewki. Wymiary osłonki podane są na metce, kosztuje 20 zł. W tym sklepie Pepco dostępna była w kolorze zielonym. Jest także dekoracja ze sztucznych roślin i kwiatów w drewnianej doniczce. Kosztuje 35 zł, ma wymiary 24 na 9 i 22 cm. W nowej wiosennej kolekcji pojawiło się okrągłe lustro. Mające średnicę 51,5 cm, kosztuje 30 zł. W sklepie Pepco kupić możemy także wiszące poidełko dla ptaków. Kosztuje 20 zł, wymiary podane są na opakowaniu. A oto jeszcze jedna z dekoracji ogrodowych. Ozdoba mająca kształt krasnala tutaj dostępna była w jednym wzorze. Cena dekoracji to 10 zł.
Za 17 zł kupić możemy zestaw do sadzenia, który składa się łącznie z 51 elementów. W większości wykonany jest z papieru z recyklingu. Wśród akcesoriów do ogrodu znaleźć możemy także solarną girlandę świetlną. Składa się z 20 lampek LED, ma długość 285 cm. Kosztuje 35 zł, przeznaczona jest do użytku zewnętrznego. Ta świetlna, solarna, ogrodowa girlanda również kosztuje 35 zł. Ma długość 980 cm, składa się z 50 lampek LED. Przeznaczona jest do użytku zewnętrznego. Do ogrodu, na balkon lub taras. Za 8 zł kupić możemy na przykład taką solarną ogrodową lampkę. Oświetlenie wykonane jest z tworzywa sztucznego. Wśród ozdób znajdziemy rozkładaną dekorację z gałązek oraz sztucznych liści. Kosztuje 15 zł, dostępna jest z kilkoma rodzajami liści do wyboru. Po rozłożeniu ma wymiary 42 na 18 cm. W sklepie Pepco są też takie metalowe dekoracje mające kształt owadów, tutaj kształt pszczoły oraz biedronki. Każdą z tych ozdób kupić możemy za 10 zł. I jeszcze kilka rzeczy z nowej wiosennej kolekcji. Tym razem jest to dozownik mydła oraz pojemnik na szczoteczkę i pastę. Cena dozownika mającego wysokość 16,5 cm oraz średnicę 11 cm to 12 zł. Na dozowniku widać kwiatowe wzory charakterystyczne dla tej kolekcji. Te same wzory widoczne są także na pojemniku na szczoteczkę oraz pastę. Pojemnik ma wysokość około 11 i szerokość 9,5 cm. Kosztuje 8 zł. Wśród wielu rzeczy w tym sklepie znaleźć możemy zestaw zawierający 4 kubeczki. Każdy z kubeczków w zestawie ma inny kolor. Cena zestawu to 20 zł. Pojemność każdego kubeczka to 300 ml. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.